Witam wszystkich, tu Hikomikos i mam newsa dla Was. I dla mnie też. Brałem udział w konkursie Nintendo. To było losowanie, było do wygrania kilka wejściówek na specjalny event. I wczoraj dostałem maila. Udało się, dostałem dwa bilety na Pokemon Festival. Pozdrowienia i gratulacje, wygrałeś parę biletów na specjalny festiwal Pokemon 22 listopada w Londynie. Event trwa od godziny 5 do 10. Potwierdziłem wszystko. Kupiłem bilety lotnicze i będzie można poczuć fragment z regionu Alola przez jeden wieczór. Zawody w grach Sun i Moon, walki Battle Royale. Dodatkowo będzie można spotkać projektanta walk Shigeki Morimoto i wielu innych związanych osób z Nintendo. Do tego będzie dystrybucja eventowego Pokemona Mew do gier cyfrowych na konsolę Nintendo 3DS, tak jak Red, Blue i Yellow. Będzie można po prostu pobrać sobie do wersji retro właśnie tego mitycznego Pokemona, którego twórcą zresztą jest też Shigeki Morimoto. Dobra, światło zgasło, to znaczy, że czas skończyć filmik, skoro już mi się rozładował ten reflektor. Mam nadzieję, że się nie zgubię. Przygotowałem sobie kilka mapek po Londynie. Mój angielski jest słaby, ciekawe jak to wyjdzie. Na pewno będzie kilka relacji. Będzie ze mną Gonzo, spróbuję coś dla Was nagrać odnośnie tego wydarzenia. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Na razie, cześć.
No co jest grane? Nie czekaj. Zostaw lajka i kliknij w subskrybuj. Pa!